Wielkie przeboje na muzycznej scenie często rodzą się z nieoczekiwanych spotkań, które prowadzą do współpracy między artystami. Przykładem takiej zjawiskowej kooperacji jest utwór Mały, biały pies, który stał się absolutnym hitem okresu P R L u. Ta melodyjna piosenka powstała dzięki współpracy poety Jeremiego Przybory oraz kompozytora Jacka Mikuły. Czym zakończyła się ich twórcza rozmowa i jakie okoliczności doprowadziły do powstania tej legendy polskiej muzyki? Kulisy tego niezwykłego spotkania są równie fascynujące jak sam utwór. Kluczową rolę odegrała Agnieszka Osiecka, która zadzwoniła do Jacka Mikuły i zaproponowała mu spotkanie z Przyborą. To one stworzyło niepowtarzalną okazję do wspólnej pracy nad tekstem piosenki, której melodia i słowa miały stać się znane milionom Polaków. A jak do tego doszło? Osiecka miała niezachwianą wiarę w talent swoich znajomych i dostrzegała potencjał w ich współpracy. Mikuła, młody wówczas twórca, już zdążył zbudować swoje pierwsze sukcesy, tworząc utwory dla Maryli Rodowicz. Jego prace, takie jak Sing Sing oraz Damą Być, szybko zyskały popularność, a obecność na koncertach i festiwalach wzmacniała jego pozycję w świecie muzyki. W końcu, na jednej z takich wystaw, artysta nieustannie powtarzał: muszę coś Boguś napisać, co wyrażało jego chęć do eksploracji twórczej. Tu wkracza Bogusław Mec, który stał się prawdziwym głosem tej piosenki. Tworząc duet z Jackiem Mikułą, Mec zrealizował swoją wizję, w której dodał głos Ewę Dębicką. Po parunastu dniach trwających prób i współpracy powstał utwór, który zjednoczył serca słuchaczy. Mikuła z sentymentem wspominał później, że był zachwycony jej talentem, który pojawił się na scenie w sposób olśniewający i naturalny. Wspólne wystąpienia z Boguśkiem stawały się manifestem nie tylko ich umiejętności, ale także szczerej przyjaźni. Piosenka E Mały, biały pies zyskała niespotykaną popularność. W pewnym anegdotycznym momencie, w trakcie koncertu, z głośników radiowozu milicyjnego zarządzano pilne ogłoszenie, że na występie niezbędny będzie biały pies. Jak się okazało, ten nietypowy element pomógł w wykręceniu dodatkowej uwagi publiczności, a piesek pojawił się na scenie, stając się niekwestionowaną gwiazdą wieczoru. Tak specyficzny moment na długo zapadł w pamięć fanów oraz uczestników festiwalu. Na każdym kroku tej drogi współpraca pomiędzy Przyborą, Mikułą a Mecem przynosiła nowe artystyczne zyski. Zasługą opisywanej piosenki stała się nie tylko niezwykła poezja Przybory, lecz także muzyczne aranżacje Mikuły, które nadawały utworowi lekkości i wyrafinowania. Rekordowy przebieg tej piosenki nie tylko umocnił ich kariery, ale także wyznaczył nowe trendy w polskiej muzyce lat osiemdziesiątych. Zakończona w ten sposób historia małego, białego psa pokazuje, jak spontaniczne spotkania i szczęśliwe zbiegi okoliczności mogą prowadzić do powstania czegoś pięknego. Dziś już wiadomo, że sztuka współpracy, zaufanie do intuicji oraz chęć odkrywania nowych ścieżek są kluczem do twórczego sukcesu. Dla dzisiejszych artystów jest to nie tylko przestroga, ale również inspiracją na rozpoczęcie wielkich muzycznych przygód.